Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w naszym świątecznym spotkaniu z pierwszym sezonem z serialu Skeleton Crew. Piąty odcinek nie przejmuje się absolutnie zwyczajami na całym świecie i dziś dostaliśmy kolejną naszą przygodę naszej ekipy w odległej galaktyce. W międzyczasie, kiedy nasze ekipy praktycznie chyba w całej Polsce, w Polsce zakładam, opychają się czy to sałatką jarzynową, czy to bigosem, czy ewentualnie pierogami, ciastem lub cokolwiek innego tam macie. Więc jako że sam jestem między jednym a drugim opychaniem się, tak więc moi drodzy, dzisiaj postaram się raczej krócej na tyle, na ile będę miał na to możliwości. Tak więc zanim przejdę do takiego powiedzmy ogólnego omówienia, przypominam, jest w pełni spoilerowe, jak najbardziej ostrzegam przed tym, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście, nie chcecie sobie psuć zabawy, obejrzyjcie odcinek, dopiero wtedy tutaj wróćcie, jak i również e, zachęcam was oczywiście do dzielenia się swoimi komentarzami, bo dzisiaj akurat będę miał do was powiedzmy mniej więcej dwa pytania. Ale zacznijmy oczywiście od naszego odcinka, który na dobry, tak naprawdę kiedy go dzisiaj oglądałem, a po, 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 po powrocie, że tak powiem, z wizyt świątecznej, dochodzę do wniosku, że jest to prawdopodobnie najlepszy odcinek dla mnie, ten, który jak na razie jest moją topką jedynką, jeżeli chodzi o to wszystko, co dostaliśmy w tym sezonie. Nie dlatego, że jest on, powiedziałbym, bezbłędny, bo paradoksalnie mógłbym tutaj znaleźć trochę na siłę, czasami trochę mniej na siłę, ale jednak znaleźć jakieś pewnego rodzaju niedoróbki, powiedzmy montażowe, przejściowe, scenariuszowe, ale byłyby to absolutnie drobinki. Nie, nie, nie o to mi chodzi. Są dwa elementy, które sprawiają, że ten serial tak, ten odcinek tak bardzo mi się podoba i troszeczkę podnosi moją wiarę w ten serial, bo do tej pory miałem na, generalnie założenie takie, że jak najbardziej nie mam się do tego przyczepić, ale nie jest to za bardzo produkcja per se dla mnie, że jest to mimo wszystko za bardzo historia dziecięca, czy też powiedzmy młodzieżowa, która sama w sobie jest jak najbardziej w porządku, ale nie jest za bardzo dla mnie. Natomiast jednak ten odcinek jest dla mnie tak dobry ze względu na to, jak dobrze, jak to zapisałem sobie w na, na moich notatkach, łączy on świat dorosłych i świat dzieci. Bo oczywiście są tutaj jak najbardziej motywy obecne dziecięce, typu dzieciaki jarają się, że na all inclusive dostaną super ekstra buffet, bufet, albo że powiedzmy skaczą na łóżku i powtarzają to, co dorosły przed chwilą powiedział, bo on się zapytał i tak dalej. Czyli standardowa, powiedziałbym, zagrywka, czy też na przykład, nie wiem, pokonanie strażników za pomocą wywalenia ciśnienia w rurze z błotem na nich i oni oczywiście upadają w błoto i jest śmiesznie. Więc to, te elementy są jak najbardziej. One są zasadniczym fundamentem tego serialu i absolutnie czepianie się tego, że one tam są, jest, jest po prostu niepoważne. Natomiast jednak, co mnie niezmiernie cieszy, to fakt tego, że nie jest to stricte opowieść dziecięca. To nie jest tak, że dzieciaki cały czas są na górze, że cały czas wygrywają, bo mamy tutaj tą brutalną, w cudzysłowie oczywiście to nazwijmy, brutalną, dorosłą rzeczywistość odległej galaktyki, która jest z nami obecna cały czas. Bo czy to z jednej strony sekwencja otwierająca, gdzie rodzice naszych bohaterów pracują w jakimś wręcz totalitarnym systemie, gdzie droid może podejść do ciebie w każdej chwili i powiedzieć: drogi pracowniku X Y Z, przeglądałeś złe stronki internetowe w czasie pracy. Autentycznie ja bym się nie zdziwił, jakby droid go wziął, zaciągnął za, powiedzmy, placówkę i go rozstrzelał, bo mniej więcej w ten sposób to wygląda. Z drugiej natomiast jednak strony bardzo mi się podoba ta dorosłość, która jest, podąża nam cały czas za naszym e, Crimson Jackiem, Jorem, czy jakkolwiek go nazwiemy, bo on oczywiście nasz, nasz powiedzmy Jude Law ma gigantyczną ilość imion i on z jednej strony, jasny, ma te momenty, gdzie jest tym takim mm, uczącym, powiedzmy, naszym patronem, czy powiedzmy w jakiś sposób wkurzonym starszym bratem, który zajmuje się naszymi dzieciakami, ale też jest absolutnie brutalny, bo pomijam już nawet fakt tego, że pułapki rodem z Indiany Jonesa, które widzimy dosyć bezpośrednio pokazane, bo na przykład strażnik, który dostaje strzał w klatę, po czym ląduje w suficie, my tego nie widzimy, no ale wiemy, że ląduje powiedzmy na kolcach, jest brutalne, ale z drugiej strony mamy Jora, który każe rozpuścić swoją byłą załogę w kwasie. I jasne, oczywiście, my tego za bardzo nie, znaczy za bardzo, my tego nie widzimy, ale cały odcinek wcześniej pokazuje nam dosyć jasno i wyraźnie, że tych ludzi już nie ma. My, my słyszymy te ich krzyki, może one nie są jakoś tam bardzo brutalne, ale no wszyscy chyba raczej domyślamy się, co przynajmniej z częścią tej ekipy się stało, reszta może ewentualnie jakoś uciekła. Więc podoba mi się to, że to nie jest cukierkowa, cudowna, piękna, idealna opowieść, gdzie dzieciaczki mocą przyjaźni pokonują wszystko dookoła. Tylko jasne, i żeby nie było, ta moc przyjaźni jest, bo ona była już widoczna w poprzednich odcinkach i tak dalej, ale ona nie jest wszechmogąca. I cała rozrywka, to co Jude Law tutaj robi w tym odcinku z tą swoją przemianą, gdzie widać jakieś tam jego elementy człowieczeństwa, ale mimo wszystko nadal przede wszystkim on jest piratem, bardzo mi się to podoba. I to miksowanie, połączenie tego wszystkiego jest, jest świetne, bo z jednej strony wydaje mi się dzieciaki, czy, czy młodzież, czy nastolatkowie powinni znaleźć tutaj naprawdę sporo fajnych rzeczy, ale też z drugiej strony, gdybym ja na przykład dzisiaj to oglądał ze swoją, nie wiem, tam córką, siostrzenicą, synkiem i tak dalej, i tak dalej, to również bardzo dobrze bawiłbym się przy tym odcinku na zasadzie, ej, jako dorosły ja tutaj widzę sporo rzeczy, nazwijmy to dla mnie, więc ten miks, to wymiksowanie tego wszystkiego w tym, w tym, w tym odcinku naprawdę daje mi radochę. Z drugiej natomiast strony jestem absolutnym fanem korporyzacji piratów. Co mam bowiem na myśli? E, nasi bohaterowie lecą oczywiście na planetę, gdzie była kryjówka naszego pana kapitana i pan kapitan tam gdzieś powiedzmy rozpuszczał swoich przeciwników w kwasie, a tutaj się biliśmy, a tutaj było generalnie ciężko i tak dalej, i tak dalej i wszyscy mieszkaliśmy w jeziorze i kiedyś to było. Natomiast kilkaset lat później to samo miejsce jest idealnym miejscem wypoczynkowym, gdzie, nie wiem, powiedzmy C E O poszczególnych korporacji światowych są w stanie przylecieć, żeby powiedzmy za bajońskie pieniądze sobie wypoczywać. Co z jednej strony jest pokazane bardzo przyjemnie, bo nie wiem, gag z Huttem, który po raz kolejny wpiernicza obsługującego go obcego, czy też powiedzmy S N trzydzieści trzy, który po prostu jest grumpy piratem i który mówi, że jak to tu jest bar, tutaj waliliśmy wódę, a tutaj generalnie się biliśmy, a tutaj coś tam, coś tam i który narzeka powiedzmy na te cholerne dzieciaki, które piją teraz ka- kawę latte sojową i tak dalej, kiedyś to było. Jakby podoba mi się to z jednej strony, z drugiej strony jest to ubogacające świat Gwiezdnych Wojen. Jakby jasne, oczywiście są planety, które zawsze w świecie Gwiezdnych Wojen były planetami, jakimi są. Czyli na przykład, nie wiem, Korriban zawsze było tą sithowskim, powiedzmy, miejscem. Chociaż pewnie teraz ktoś ze, stary, ze starego kanonu mi powie, że nie zawsze tak było. Albo powiedzmy, em, nie wiem, mieliśmy Coruscant, które zawsze było tą gigantyczną planetą, miastem. Ale sam fakt tego, że jakaś planeta może przejść transformację z różnych przyczyn ekonomicznych, politycznych, wojennych, ekologicznych i tak dalej, jest przyjemny. I, i naprawdę cały ten zabieg strasznie w jakiś sposób, powiedziałbym, mi się podoba. Światotwórczo, pokazywanie, że ten świat nie jest stały, że zmieniają się różne rzeczy w galaktyce, jest jak najbardziej na plus. E, natomiast przychodząc, jakby, więc, więc cały wątek tego, że korpo zajęło paradoksalnie piratów i na piratach zbudowało sobie swój biznes, jest czymś, co mi się, co mi się bardzo, bardzo podoba. E, technicznie, pod kątem technicznym nie mam, mówię, może jakieś tam pojedyncze przejścia, montaż minimalnie, ale to jest takie bardzo, nawet nie problemy, tylko takie malutkie rzeczy, które zwróciły moją uwagę, więc nie będę na to zwracał uwagi. E, pięknie, naprawdę pięknie wyglądają statki latające w atmosferze planety. No jakby po prostu żywcem kadry wyciągnięty z filmu. Jestem, bardzo mi się to podoba. E, podoba mi się cały zabieg e, muzyczny, muzyka, która cały czas w tym serialu nie jest zapamiętywalna. Znaczy się, to nie są takie motywy muzyczne, które, wiecie, momentalnie zapadają nam w pamięć, ale robią swoją podkładkę pod to, co ma być, więc technicznie jest jak najbardziej w porządku. Natomiast na koniec tej części, zanim przejdziemy do takiego tematu bardziej nerdowskiego, który naprawdę mnie intryguje, jest jedna rzecz, ponieważ przy poprzednich odcinkach, przy poprzednich recenzjach mogłem trochę paść um, ofiarą, za co przepraszam, takiego upartego analizowania utworu literackiego, w tym przypadku serialu, no to, to nie jest utwór literacki, serialu, em, pod kątem koniecznie rozwoju postaci. Jak postacie muszą się rozwijać, w jaki sposób muszą przechodzić przemiany. I trochę się nad tym zastanawiam, bo gdybym miał powiedzieć jedną rzecz, która dosyć najmocniej mi może nie tyle nie pasowała, ale co najbardziej w jakiś sposób była dla mnie mech w tym odcinku, to jest rozmowa Wima z Jorem na temat tego, że jemu jest smutno, że on tęskni za tatusiem, a Jor mówi mu: weź tam odrzuć przyjaciół, odrzuć rodzinę, odrzuć wszelkie attachmenty i generalnie będzie cacy i będzie wszystko em, fajnie. Co swoją drogą, jakby z jednej strony okej, Nie miej żadnych przywiązań z nauka stricte Jediowa, która swoją drogą pasuje idealnie do piratów. E, cały czas zakładam, że Yor jest byłym padawanem, który jakimś cudem przeżył sześćdziesiąt sześć, a potem sobie zaczął żyć własnym życiem. Ale dla-, dlaczego ta scena mi troszeczkę przeszkadza? Bo mam wrażenie, że ona jest trochę na chwilę obecną zbędna. Jakby trochę ciężko jest mi uwierzyć w Wima, który w poprzednim odcinku nie miał żadnych problemów, żeby bawić się jak dosłownie małe dziecko, bawiąc się w żołnierzy, szkoląc się i tak dalej. Teraz mieć moment takiego załamania, żeby za chwilę później na kolejnej planecie bawić się w najlepsze, mówić sobie Jedi jeden, Jedi dwa i tak dalej. Generalnie rzecz ujmując, mam trochę wrażenie, że chyba przesadziłem pod tym kątem, że musimy mieć ten rozwój dzieciaków i dzieciaki po prostu mogą być dzieciakami w tym serialu. Jakby nie muszą przechodzić jakichś masakrycznych przemian, przez co na przykład Neil w poprzednim odcinku, który po prostu jest good guyem i tyle, działa na plus. Więc jeżeli na przykład Fern w żaden sposób się nie zmieni, albo K B przez cały serial będzie tym nerdem, nazwijmy to w ten sposób, czy Kowalskim z Pingwinem z Madagaskaru, nie będzie mi w żaden sposób przeszkadzało. I, i, i naprawdę jakby pewnie jakaś tam przemiana przejdzie w tych naszych bohaterach, ale ona nie musi być jakaś gigantyczna, niesamowita, bo stwierdzam po tych pięciu odcinkach, że nie jest to absolutnie mi potrzebne. Jakby to może być historia, gdzie po prostu dzieciaki są dzieciakami i pewnie zakładam, o to w tym wszystkim chodzi. Ale zakładam, że ta myśl bardziej mi się uformuje w głowie, kiedy będę omawiał cały sam albo z kimś, e, omawiał cały sezon, bo wydaje mi się, że tutaj jeszcze w tych następnych trzech odcinkach możemy dostać elementy, które nas nieco zaskoczą. No dobrze, moi drodzy, ale teraz przechodzimy do tego elementu, który już w poprzednich odcinkach mnie intrygował, ale teraz nabiera powiedzmy to dwieście trzysta wręcz procent w mojej skali, ponieważ mamy po raz kolejny podbudowywaną zagadkę, o co właściwie chodzi z At Attin. I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku pada nam oczywiście kwestia em, naszego kapitana piratów, który okazywał się być super ekstra koksem i tak dalej, że em, na tej planecie, na At Attin znajduje się Old Republic Mint, czyli mennica, generalnie rzecz ujmując, czyli miejsce, gdzie są robione pieniądze. I to zaczyna... Nie mówię, że ta, ta teoria jest nieprawdziwa, ale zakładając, że to, co kapitan mówi, że rzeczywiście na At Attin jest, bo pamiętajmy, mówimy o piracie, więc cholera wie, czy rzeczywiście tak jest, ale jeżeli rzeczywiście na tej planecie jest mennica, to to się robi trochę problematyczne. Tłumaczę, po kolei, przynajmniej i to jest ten moment, gdzie zachęcam was do komentarzy, bo nie mówię, że mam całkowicie rację, po prostu zastanawiam się, czy ja czegoś tutaj nie do końca pominę, bo analizujmy po kolei. Dlaczego mennica jest ważną, ważnym miejscem? Bo produkuje pieniądze. Tylko że pieniądze są wtedy ważne, kiedy są powszechnie akceptowane. Znaczy się, jeżeli ktoś na przykład w dzisiejszej Polsce chciał stać się bogaty, no to gdyby miał dostęp do mennicy produkującej dzisiejsze banknoty, to jak najbardziej ma to sens. Ale gdyby miał dostęp do mennicy, która produkuje, czy produkowała w przyszłości powiedzmy monety i pieniądze czy banknoty z drugiej Rzeczpospolitej, to poza wartością historycznym, nie oszukujmy się, to nie miałoby większego za bardzo sensu, no bo jakby nikt w sklepie Żabce nie przyjmie nam za monsterka białego pięćdziesięciozłotowego banknotu, który był produkowany w latach osiemnaście trzydzieści dziewięć. No nie oszukujmy się, czegoś takiego nie będzie. Więc y, jest to trochę problematyczne, ale sam serial już nie raz, nie dwa pokazywał nam w poprzednich odcinkach, że nie jest to aż takim dużym problemem, e, żeby używać starych monet republikańskich, czy też powiedzmy kredytów republikańskich, żeby za różne rzeczy płacić. Okup, ten, łapówka, nie łapówka. Nie tylko piraci są na to łasi, ale też zwykli ludzie, powiedzmy, pracujący w gospodarce. Więc możemy tutaj założyć w jakiś sposób, że jest to trwała waluta na tyle, że na przykład noworepublikańskie kredyty współczesne nie są tyle warte. Tylko dlaczego? Więc wychodzi kwestia tego typu, że muszą być one tak cenne, bo są z czystego złota, czy też z jakiegoś innego czystego materiału, który jest na tyle cenne, żeby wszyscy dookoła byli w stanie zaakceptować to jako środek, powiedzmy, płatniczy. No i tutaj pojawia się pewien problem, bo wiemy, że było dziewięć planet e, tych Jewels of the Old Republic, które były z jakiegoś powodu cenne. Ja zakładałem, że były cenne ze względu na e, głównie jakąś przyrodę, architekturę, historię, kulturę, czy coś w tym stylu. Osiem zostało zniszczonych, zostało tylko At Attin. No i teraz, jeżeli rzeczywiście jest to w ten sposób funkcjonujące, to mamy dwa problemy. Po pierwsze, jeżeli mamy to mennicę, mennica z czegoś robi pieniądze, więc biorąc pod uwagę, że At Attin było ukryte przez kilkaset lat, prędzej czy później te zasoby się kończą. No jakby nie można mieć nieskończonych zasobów żelaza, czy tam powiedzmy złota, czy jakichś innych materiałów, z których robimy te kredyty. A natomiast z drugiej strony, to jest też intrygujące, jeżeli rzeczywiście jesteśmy mennicą Starej Republiki, to produkujemy rzeczy potrzebne dla Starej Republiki. Patrz, pieniądze. Więc co jakiś czas musimy te pieniądze wysyłać na zewnątrz. No jakby nikt nie produkuje pieniędzy po to, żeby sobie, nie wiem, wytapetować cały pokój, tak? No chyba, chyba że to jest właśnie, nie wiem, nie wiem, zimbabwańska waluta, nieważne. Więc ludzie, którzy zarządzają tym całym biznesem At Attin, w jakiś sposób musieliby te pieniądze wysyłać, więc musieliby wiedzieć, że odbiorcy w pewnym momencie nie ma w domu, czyli na przykład Stara Republika, nie wiem, stała się republiką, a w pewnym momencie stała się imperium, więc nabiera to coraz więcej smaku dla mnie, bo teraz tak, czy rzeczywiście jest tak prawdopodobnie, że zarząd tego At Attin wie, że już nie ma tej republiki i utrzymuje tą bańkę społeczną, żeby, nie wiem, przetrwać, żeby w idealnym świecie żyć i tak dalej, i tak dalej, czy z drugiej strony tam nie ma, powiedzmy, mennicy tak naprawdę, albo jest jakiś nieudany eksperyment Starej Republiki, która chciała stworzyć, nie wiem, kamień alchemiczny i, i stworzyć jakiś związek chemiczny, który tworzy nam złoto. Więc jestem zaintrygowany, bo jakkolwiek ta mennica brzmi na pierwszy rzut oka super, ekstra rewelacyjnie, będziemy mieli kredyty, no ale To są tylko i wyłącznie pieniądze i, i teraz one są warte tyle, ile inni ludzie są w stanie zapłacić, co widzimy w serialu, że ludzie to generalnie akceptują. Ale dlaczego? Jakby, bo są tak bardzo wartościowe mineralnie, że to jest takie czyste, powiedzmy, złoto, które się kończy nieskończoność i tak dalej, bo na przykład obecne kredyty noworepublikańskie mają, nie wiem, jeden procent złota, a te stare miały sto procent złota, więc może tak to działa w pewien sposób i, i nie, nie wiem, jakby cieszy mnie niezmiernie, że w każdym kolejnym odcinku dostajemy jakieś kolejne pojedyncze elementy rozwijanej zagadki, ale tak naprawdę każda odpowiedź dostarcza nam kolejnego co najmniej jednego pytania. Więc naprawdę jestem ciekaw waszych teorii ewentualnie, dajcie znać w komentarzach, bo ja teraz coraz bardziej to rozkminiam, pewnie jakieś rzeczy pominąłem, więc jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach. Ale to jest coś, co naprawdę przyciąga mnie dosyć mocno do tego serialu. Tak więc, moi drodzy, kończymy na dzisiaj. Ja wracam do pierogów, wracam do oglądania filmów, wracam do generalnie chillowania świątecznego. Tego wam również życzę. Jak i również dziękuję wam bardzo serdecznie, że dzisiaj wpadliście. Odpoczywajcie, bawcie się dobrze na święta. Standardowo również przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce następnych i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!